Cześć, w tym odcinku rozwiążemy sobie kolejne zadanie maturalne. Tutaj już mamy zadanie z ciągiem. No i mamy tak, ciąg AN jest określony wzorem, że żeby dowolny element AN wyliczymy tak, że mamy 3 razy minus 1 do potęgi właśnie n plus 10. No i musimy stwierdzić prawda fałsz. Czyli tak, mamy sprawdzić, czy ciąg AN jest geometryczny. Żeby to sprawdzić, to najprościej będzie, jeżeli wyliczymy parę pierwszych elementów i potem to stwierdzimy. Czyli tak, A1, no to tak, będzie 3 razy minus 1, w miejscu n na jedynkę wpisujemy, tak jak tutaj mamy, plus 10. To się równa minus 1 do pierwszej to nadal minus 1, ponieważ liczba ujemna do nieparzystej potęgi zostaje nam ujemna, czyli tak naprawdę mamy minus 3 plus 10 równa nam się to 7. A2 teraz sobie policzmy, to będzie tak 3 razy minus 1 do drugiej plus 10. Teraz to będzie, mamy liczbę ujemną do parzystej potęgi, czyli do dwójki, czyli zmieni się ona na dodatnią, czyli teraz już będziemy mieli 3 plus 10 równa się 13. Policzmy sobie jeszcze A3 i A4. Czyli tak, A3 to będzie 3 razy minus 1 do trzeciej plus 10. Czyli znowu wychodzi nam sytuacja, że mamy minus 3 plus 10 równa się 7. No i w A4 będziemy mieli tą samą sytuację. Teraz mamy 3 razy minus 1 do czwartej plus 10, czyli mamy 3 plus 10, czyli to się równa 13. Czyli widzimy, że co drugi wyraz tego ciągu ma taką samą wartość. Czyli tak naprawdę ten ciąg nie jest ani geometryczny, ani arytmetyczny. Jest po prostu ciągiem określonym tym wzorem. Żeby był to ciąg geometryczny, to każdy kolejny element byśmy przemnażali przez stałą wartość, tak zwaną Q, czyli iloraz. Natomiast tu widzimy, że to nam nie wyjdzie, ponieważ tak naprawdę jesteśmy w nieskończonej pętli między 7 i 13.
Więc możemy z całą pewnością stwierdzić, że pierwsze jest fałszywe. No i drugie. Suma 8 początkowych kolejnych wyrazów w ciągu AN jest równa 80. No to tak, jak sobie na to spojrzymy, na te cztery pierwsze, co wyliczyliśmy, no to możemy zauważyć, że tak, pierwsze dwa dadzą nam 20 i drugie dwa też nam dadzą 20. Czyli możemy raczej założyć, że A5 plus A6 również nam dadzą 20. Tak samo będzie raczej w przypadku A7 oraz A8. Też ich suma będzie 20. No bo z tej tendencji, co tu mamy, możemy stwierdzić sami, że wyrazy o nieparzystym indeksie mają wartość 7, a o parzystym 13, czyli tutaj A5 będzie miało 7, A6 będzie miało 13, czyli będą razem dały 20. I tak A7 będzie miało też 7, A8 13. Czyli mamy tak 20 plus 20 plus 20 plus 20, czyli mamy 4 razy 20, czyli mamy 80. Czyli drugie zdanie jest prawdą.